Tematem wykładu będzie powojenna twórczość Czesława Miłosza i stworzony przez niego projekt poetycki, który wpisuje się w jeden z dwóch najważniejszych nurtów nowoczesnej liryki, określany mianem nowoczesnego klasycyzmu. Gdybym spytała Państwa, które frazy wydają się Państwu najbardziej charakterystyczne dla powojennego Miłosza, wymienilibyście zapewne fragmenty przedmowy z najbardziej chyba znanym dwuwierszem Czym jest poezja, która nie ocala narodów ani ludzi. Ty, którego nie mogłem ocalić, rozpoczyna ten wiersz Miłosz, wysłuchaj mnie. Zrozum tę mowę prostą, bo wstydzę się innej. Przysięgam, nie ma we mnie czarodziejskich słów. Mówię do ciebie milcząc, jak obłok czy drzewo. To, że chciałem dobrej poezji, nie umiejąc, to, że późno pojąłem jej wybawczy cel, to jest i tylko to jest ocalenie. Zacytowane przed chwilą frazy debiutujący w dwudziestoleciu międzywojennym Miłosz, wówczas przedstawiciel grupy Żagary, której katastrofizm Janusz Kryszak określił trafnym mianem katastrofizmu ocalającego, napisał w roku 1945. Niewiele później, bo w roku 1947 powstał traktat moralny, otwierany także pytaniem, gdzież jest poeto ocalenie, a domykany niezwykle gorzkim, pełnym ironii dwuwierszem Idźmy w pokoju ludzie prości, przed nami jest jądro ciemności. Oczywiste nawiązanie w ostatniej frazie do tytułu słynnej powieści Josepha Conrada, opowiadającej o podróży poza granice śródziemnomorskiej cywilizacji i kultury, kultury, która w świetle dwudziestowiecznych wojen i totalitaryzmów uległa daleko idącej autokompromitacji, nie było oczywiście przypadkowe. Świadczyło, że wzywającemu do pisania poezji ocalającej narody i ludzi Miłoszowi nie było obce dramatyczne rozpoznanie. Poeta nie zamykał oczu na epokę pieców, a jedynie szukał jakichś form mierzenia się ze zmierzchem kultury, a także szans na restytucję w poetyckim słowie, na odbudowę w poetyckim słowie ładu zakwestionowanego przez historię i rozwój filozoficznej myśli. Zbierając dalej najbardziej charakterystyczne, moglibyśmy wręcz powiedzieć skrzydlate słowa Miłosza, należałoby wspomnieć także fragmenty jawnie autotematycznego wiersza Ars Poetica. Miłosz napisał ten utwór już na emigracji w Ameryce, w Berkeley w roku 1968.
Przytoczę jego fragment, a dokładnie pierwszą i ostatnią strofę, bowiem doskonale charakteryzuje on idiom poetycki, jaki autor piosenki o końcu świata wybrał i kontynuował konsekwentnie po wojnie. Zawsze tęskniłem do formy bardziej pojemnej, która nie byłaby ani zanadto poezją, ani zanadto prozą i pozwoliłaby się porozumieć, nie narażając nikogo, autora, ni czytelnika na męki wyższego rzędu. Był czas, kiedy czytano tylko mądre książki, pomagające znosić ból oraz nieszczęście. To jednak nie to samo, co zaglądać w 1000 dzieł pochodzących prosto z psychiatrycznej kliniki. Przywołane przed chwilą fragmenty z powojennej twórczości Miłosza pozwalają określić trzy najważniejsze rysy jego poetyckiej postawy. Pozwalają nazwać trzy wyzwania, jakie poeta stawiał dominującym nurtom nowoczesnej poezji. Liryki, przypomnijmy, poszukującej swojej transhistorycznej istoty, bawiącej się językowym eksperymentem, szukającej autotelicznej czystości, zafascynowanej jednostkową wyobraźnią. Po pierwsze, wskazuje na to przede wszystkim pierwszy z przywołanych fragmentów, Miłosz wzywał do porzucenia poezji skoncentrowanej na ja, kontynuującej w dużej mierze wzory tradycji romantycznej. Namawiał do porzucenia liryki, jak ją nazywał, agresywnej wyobraźni. Dystansując się wobec ekspresji podmiotu, wolał przyglądać się światu, jego zjawiskom, pejzażom, wydarzeniom. Zachwyt dla pojedynczego istnienia, obłoku, drzewa, sroki, lisa, był tu odpowiedzią na poczucie grozy płynące z doświadczenia historii, ale także poczucia wyrzeczenia się przez nowoczesnego człowieka teologicznie i filozoficznie ugruntowanego ładu. Po drugie, Miłosz niechętny był poezji bawiącej się językowym eksperymentem, kontynuowanym w XX wieku przede wszystkim przez poetyki awangardowe. Wbrew wzorom podsuwanym przez futuryzm, hermetyzm, konstruktywizm, namawiał do pisania liryki językiem względnie prostym, za to służącym rozważeniu podstawowych dylematów ludzkiej kondycji, rozdzielanej między pragnieniem zakorzenienia a poczuciem wydziedziczenia, między racjonalnością a potrzebą duchowości, nauką a wiarą, rozpaczą a nadzieją. Po trzecie, autor Ocalenia był przekonany, że zadaniem intelektualnej poezji jest rozważanie kluczowych, podstawowych zagadnień tradycji śródziemnomorskiej budowanej ponad granicami etnicznych wspólnot.
Ze swoim kuzynem, francuskim poetą Oskarem Władysławem Miłoszem powtarzał, że poezja już u zarania panhelenizmu oddzieliła się od muzyki, języka przede wszystkim uczuciowego, i brała udział w nieustannych przemianach myśli religijnej, politycznej i społecznej, stale nad nimi dominując. Autor traktatu moralnego chciałby te kulturotwórcze, intelektualne zadania poezji kontynuować. Dlatego poszukiwał formy bardziej pojemnej, która pozwoliłaby mu stworzyć płaszczyznę myślenia do rozważenia podstawowych zagadnień kultury, ale również nakreślić trudno osiągalną, choć jednak rysującą się gdzieś na horyzoncie perspektywę ocalenia. Moglibyśmy zapytać, czy wymienione tutaj cechy języka poetyckiego, a dokładniej mówiąc funkcje, jakie powojenny Miłosz przypisywał poezji, pozwalają zobaczyć w nim poetę nowoczesnego klasycyzmu. I cóż miałoby to znaczyć? Odpowiadając twierdząco na to pierwsze pytanie, warto przypomnieć, że w niemal wszystkich europejskich literaturach narodowych pojawiał się taki nurt poetycki, czyli nowoczesny klasycyzm, rozwijając się na biegunie przeciwległym wobec poetyk awangardowych, a wcześniej romantycznych. W niemal wszystkich narodowych literaturach pojawiały się takie dwie przeciwstawne tendencje. W Rosji był to futuryzm i akmeizm, na Ukrainie futuryzm i neoklasycyzm, we Włoszech hermetyzm i futuryzm, a w Polsce awangarda krakowska i tak zwana druga awangarda, której pojawienie się w dwudziestoleciu międzywojennym zainicjowały m.in. debiuty żagarystów, w tym Czesława Miłosza. Także po II wojnie światowej liryka polska wykształciła takie dwie polemiczne, antynomiczne, przeciwstawne wobec siebie tendencje. Słynny krytyk Jan Błoński nazywał je nieprzypadkowo linią Przybosia i linią Miłosza właśnie. Pierwszy poeta, czyli Julian Przyboś, patronował poezji językowego eksperymentu. Czesław Miłosz stał się, moglibyśmy powiedzieć, założycielem polskiego nowoczesnego klasycyzmu. Chodziło w nim, moglibyśmy powiedzieć, należałoby to podkreślić, bardziej o przyjęcie pewnego rodzaju postawy wobec tradycji, rzeczywistości, historii, niż o wykształcenie krystalicznego języka i harmonijnych form, o których marzyli przedstawiciele klasycyzmu XVIII-wiecznego. Te ostatnie, czyli piękne formy oddające harmonię kosmosu, w XX wieku po doświadczeniu totalitaryzmu wydawały się wręcz niestosowne wobec dramatu doświadczanego przez jednostkę. Nieprzypadkowo Maria Janion we wprowadzeniu do słynnej książki Ryszarda Przybylskiego To jest klasycyzm, opublikowanej w roku 1978 pisała, że klasycyzm nowoczesny jest klasycyzmem tragicznym. Badaczka podkreślała, że uprawiający go poeci obdarzeni są świadomością nieszczęśliwą, a równocześnie, że próbują tę świadomość jakoś przekroczyć, zarysowując horyzont ocalenia. Ryszard Przybylski w swojej książce To jest klasycyzm pisał w niezwykle trafny sposób. Zostaliśmy wygnani z raju, ale nie zostaliśmy wygnani ze stworzonej przez kulturę świata śródziemnomorskiej antropologii. I dlatego język przodków, symbolika świata śródziemnomorskiego nadal jednoczy nas we wspólnym poszukiwaniu prawdy. I dalej. Antropologia świata śródziemnomorskiego wtrącona w ognisty piec zwątpienia to jest klasycyzm. Każdy chaos przemija, ponieważ każda rytualna orgia, a w kulturze zdarzają się tylko rytualne orgie, ma na celu destrukcję, z której wyłoni się nowy porządek. Ale podstawą tego porządku może być tylko antropologia ginącej epoki i jej język, język naszych przodków. Jest to bowiem centrum, wokół którego konstytuuje się każdy nowy ład. Odrzucanie tego centrum świadczy jedynie o tym, że nowy porządek jeszcze nie powstał, że ciągle trwa ten sam chaos, ten sam męczący wir, ta sama burza rozkiełznanych żywiołów. Moglibyśmy zapytać, czy Miłosz mógłby się pod słowami Ryszarda Przybylskiego podpisać. Sądzę, że i tak, i nie. Nie, ponieważ jego własny pesymizm, choć głęboko skrywany, był chyba jednak głębszy. Miłosz wiedział, że język naszych ojców, przede wszystkim za przyczyną przemian filozoficznych, został w dużej mierze zapoznany, że jesteśmy skazani na język naszej pozbawionej wiary epoki. Wielokrotnie z rozpaczą mówił o niepokoju, jaki budzą w nim prawa historii i prawa natury, tej ostatniej postrzeganej przede wszystkim w duchu ewolucjonizmu, jako ciągu pożerających się nawzajem istot i biochemicznych procesów pozbawionych teleologicznego ładu, teleologicznego sensu. Miłosz mógłby się jednak pod słowami Przybylskiego także podpisać, ponieważ pomimo doznawanej rozpaczy wierzył w możliwość budowania jakiejś perspektywy ocalenia. Wierzył w siłę hymnicznego zachwytu dla tego, co jest i co się wydarza. Wierzył w siłę poezji rozważającej kwestie filozoficzne, teologiczne i społeczne, poezji nie afirmującej indywidualny poetycki głos, ale uprawianej pro publico bono, w myśl ukutej przez siebie zasady półprywatnych obowiązków wobec kulturowej wspólnoty, w tym także gospodarstwa polskiej liryki.
W jednym ze swoich tomów eseistycznych, w prywatnych obowiązkach, pisał bardzo znamiennie, bardzo charakterystycznie. Wolałbym, żeby ta polska literatura miała więcej zmysłu klasycznej formy, żeby nie składała się z fuksów, niespodzianek, gargojlów, maszkar o skrzydłach serafina, żeby było w niej trochę wielkich książek, mądrych, a względnie prostych. Właśnie dlatego już w czasie wojny rozpoczął poszukiwanie formy bardziej pojemnej, która językiem względnie prostym pozwoliłaby mu mówić o wszelkich ważnych, kluczowych dla kultury i dla ludzkiej kondycji tematach. Wielokrotnie powtarzał, że z chwilą, kiedy filozofia na uniwersytetach zajęła się zadawaniem sobie śmierci i przyznała otwarcie, że jest tylko filozofowaniem, na poetów spadły nowe obowiązki. To oni ostatecznie są świadomością współczesnego człowieka. Sensem ideowym walki o ten nowy, klasyczny, a równocześnie wygłos poezji było powracanie myślą do fundamentów uniwersalnej, niezdemuzykalizowanej, wierzącej w ład Europy. Miłosz niemal od początku swojej drogi artystycznej poszukiwał odpowiedniej tradycji, do której mógłby się odwołać. Pytał o wzory tyleż estetyczne, co światopoglądowe. Wspomina, iż w poczuciu braku korespondencji między jego własnymi przemyśleniami a tym, co odnajdował w liryce polskiej, francuskiej, rosyjskiej, skłoniło go do podjęcia nauki języka angielskiego w okupowanej Warszawie. Chcąc uniknąć, jak sam pisał, romantycznej choroby niedocielesności, ale także awangardowej atrofii serc i wątroby, zwracał się ku tradycji anglosaskiej. To właśnie tu odnajdywał poszukiwany przez siebie splot jakości wiersza i postaw ideowych. W rozprawie o Rymie Karla Shapiro, w liście noworocznym Wystana Audena, w Ziemi jałowej, czterech kwartetach i esejach Thomasa Stearnsa Eliota. Inspiracje płynące z tych anglosaskich lektur wysłyszeć możemy w liście półprywatnym o poezji opublikowanym w roku 1946. W tym noszącym wszelkie znamiona manifestu tekście Miłosz zawarł wykład klasycyzującego polską poezję programu. Wzywał do zwołania wielkiej narady poświęconej klasycznemu wychowaniu młodzieży. Efektem tych działań miało być przysposobienie polskiej liryki do prowadzenia dyskusji o jakościach koniecznych do podtrzymania kulturowej tożsamości. W jednym ze swoich późnych tomów, Nieobjętej ziemi, zapisał towarzyszące mu wówczas, a także i później pragnienie.
Zamieszkać w zdaniu, które byłoby jak wykute z metalu. Skąd takie pragnienie? Nie żeby kogoś zachwycić, nie żeby utrwalić imię w pamięci potomnych. Nienazwana potrzeba ładu, rytmu, formy, które to trzy słowa obracamy przeciwko chaosowi i nicości. Zainteresowany tyleż przeszłością, co przyszłością, marzący o przeciwstawieniu się nicości za pomocą hymnu na cześć istnienia, wzywający do klasycznego wychowania młodzieży, Miłosz nie miał na myśli zabezpieczania muzealnych pamiątek. Chodziło mu raczej o wskazanie zalet klasyczności jako krytycznej postawy wobec głównych nurtów nowoczesnego myślenia. Jakież były to cechy i zalety, jakież związane z nimi obowiązki? Miłosz mówił, że najważniejszym zadaniem klasyka jest budowanie dystansu. Dystansu wobec nowoczesnego progresywizmu i związanej z nim wiary, że wszelkie życiowe problemy rozwiązać mogą wynalazki nauki, techniki i postępująca sprawność cywilizacyjna. Dystansu wobec koncentracji na własnym ja, w efekcie czego powstawały teksty nieznośnie ekspresyjne. Dystansu wobec niedostrzegania niczego innego poza własną przestrzenią i czasem. Dystansu wobec ekscentryczności i monotonii bawiącej się sobą mowy. Tylko splot tych wszystkich wymienionych przed chwilą miar wstrzemięźliwości otwierał szansę namysłu nad sprzecznymi racjami połączonymi chęcią rozważenia pryncypiów uniwersalnej europejskiej kultury. Klasyk według Miłosza, a trzeba dodać, że podobnie myśleli inni przedstawiciele nowoczesnego klasycyzmu, wspomniany tu już amerykańsko-brytyjski poeta Thomas Stearns Eliot, ale także rosyjski liryk Osip Mandelsztam. To ten, kto dba o rodzimy język i obyczaje. To ten, kto chce wiedzieć, skąd przyszedł, w jakiej części wspólnej Europy mieszka, dokąd zmierza, a przede wszystkim w co wierzy. To wreszcie ten, kto posiada jakąś pozytywną wizję przyszłości, opartą, zakorzenioną w chrześcijańskiej źródłowo tradycji. W liście półprywatnym o poezji Miłosz koncentrował się także na opisie poetyckiego narzędzia postulowanego dystansu klasyka. Była nim ironia. Poeta definiował ironię, znów inaczej niż twórcy romantyzmu, jako umiejętność przyjmowania skóry różnych ludzi, czyli zestawiania w monologu lirycznym odmiennych racji w filozoficzno-publicystycznej dyspucie. Jej przedmiotem, powtórzmy jeszcze raz, był namysł nad kulturową tożsamością, ale także nad godnym swego miana człowieczeństwem.
Poeta powtarzał wielokrotnie, że zadaniem poezji jest przywracanie światu twarzy, antropomorfizowanie go, tak by człowiek nie gubił się już dłużej w zwątpieniu i rozpaczy. Moglibyśmy na koniec zapytać, czy tak nakreślony program udało się Miłoszowi zrealizować w jego własnej twórczości. Sądzę, że tak. Choć oczywiście poecie nie były obce chwile głębokich zwątpień. Najbardziej dramatycznie wyrażał je chyba pod koniec swojego życia w niezwykle ciemnych, napełnionych egzystencjalnym pesymizmem tomach To i Na brzegu rzeki. Naprzemiennie niejako towarzyszyły tym tomom jednak jaśniejsze książki poetyckie Miłosza, takie jak Dalsze okolice czy Druga przestrzeń. Gdy czytamy dziś poezję Miłosza na tle liryki innych wielkich polskich poetów XX wieku, szczególnie Tadeusza Różewicza, to uderza nas powracająca w tej twórczości wiara, przekonanie, iż liryka rozumiana jako domena myśli, poezja rozumiana jako przestrzeń ekstatycznego hymnu na cześć istnienia może ocalać narody i ludzi. Miłosz chciałby, żebyśmy cenili jego własną poezję za to, za co on sam cenił religię, a mianowicie za to, iż na tej pełnej bólu i łez ziemi nie jest tylko pieśnią żałobną, ale także pieśnią błagalną. W wierszu Przepis z tomu To Miłosz notował, że za bardzo ceni sobie styl, by ryzykować zanurzanie się w głębinowych lękach i pesymistycznych diagnozach. Nie umniejszając ich wagi, nie przemilczając ich do końca, świadomie podejmował się roli mistrza pokonanej rozpaczy. Powtarzał, że wtedy, gdy świat traci twarz, zadaniem poezji jest mu tę twarz przywrócić, bo inaczej człowiek gubi się w zwątpieniu i rozpaczy. Jestem przekonana, że także dziś warto słuchać podpowiedzi, które podsuwał nam powojenny Miłosz. Warto czytać jego mądre eseje i poruszające, zmuszające do myślenia wiersze. Warto śledzić jego rozterki i nadzieje, a przede wszystkim rozważać pytania, które przed nami stawiał.